Nie negując zasadności tego typu działań, czy pani osobiście uważa, że jest jeszcze szansa na wyjaśnienie przyczyn dogłębne?
Ja myślę, że gdybyśmy poprzestali na tym, co się dzieje w naszym kraju, to znaczy na współpracy polskiego rządu z rządem rosyjskim, a w zasadzie podporządkowaniu się Rosji, to szanse są niewielkie. Natomiast myślę, że takie spotkanie jak to dzisiejsze publiczne wysłuchanie daje nam pewną nadzieję, daje nadzieję na poinformowanie opinii międzynarodowej o tym, jak naprawdę toczy się śledztwo w sprawie smoleńskiej. I w związku z tym myślę, że istnieje szansa, że dojdzie do powołania Międzynarodowej Komisji, która wyjaśni przyczyny tej katastrofy. Tak jak mówiłam w swoim przemówieniu, tak żeby nie było tak, jak stało się ze zbrodnią w Katyniu, która była przez tyle lat zakłamywana i w zasadzie do tej pory pozostaje niewyjaśniona tak, jak należy. Także ja mam nadzieję, że jednak żyjemy w trochę innej rzeczywistości niż 70 czy 50 lat temu i historia się po prostu nie powtórzy.
Ja chciałam zadać pytanie, jeśli będzie zbyt osobiste, to przepraszam z góry, ale właściwie po tragicznej śmierci rodziców dano pani zaledwie 2 tygodnie. Właściwie po 2 tygodniach zaczęły się znowu, zwłaszcza na pani ojca, na pana prezydenta, paskudne ataki. Ja się chciałam dowiedzieć, czy udało się pani, one nie milkną, czy udało się pani jakoś otorbić tak na to, czy to w dalszym ciągu sprawia ból?
To zawsze będzie sprawiało ból, zawsze będzie sprawiało przykrość, jednak po pewnym czasie wiadomo, że każdy z nas przyzwyczaja się do jakiejś sytuacji, z którą ma często do czynienia i tak też stało się ze mną. Także mnie nie zaskakują kolejne wypowiedzi Palikota, który wczoraj znowu ujawnił się w swoim portalu. Ja po prostu traktuję to jako rzeczywistość, która po prostu jest trudna w tej chwili do zmiany, ale tak jak zawsze powtarzam, wierzę w mądrość naszego społeczeństwa i wierzę, że są ludzie, którzy nie będą wierzyć w te różne kłamliwe informacje, które są rozpowszechniane.
W czasie kampanii prezydenckiej pojawiły się informacje, że niewykluczone, że zajmie się pani polityką. Jak to na dzisiaj wygląda? Jakie plany?
No, rzeczywiście pojawiła się taka informacja, że niewykluczone, że zajmę się polityką, natomiast trudno mówić w tej chwili o konkretnych planach, tyle powiem. Ja mam w sobie takie poczucie obowiązku, żeby w tej chwili angażować się w sprawę wyjaśnienia przyczyn katastrofy. Poza tym jestem matką dwójki małych dzieci i to są moje główne obowiązki. Natomiast przyszłość pokaże, gdzie znajdę miejsce.
Bardzo dziękujemy.